Doktor Wszechwiedzący. Żył raz ubogi chłop o nazwisku Rak. Wozem zaprzężonym w dwa woły zawiózł do miasta furę drewna i sprzedał ją za 2 talary jakiemuś doktorowi. A gdy wypłacano mu pieniądze, doktor siedział właśnie za stołem. Chłop zobaczył, jak bogato doktor jadł i pił. I zamarzyło mu się takie życie. I sam chętnie by został doktorem. Postał więc tam przez chwilę i zapytał w końcu, czy i on nie mógłby zostać doktorem. Ależ tak, powiedział doktor, to się da załatwić. A co muszę zrobić? Zapytał chłop. Po pierwsze, kup sobie elementarz, taki, gdzie w środku na obrazku jest piękny kogut. Po drugie, sprzedaj wóz i swoje 2 woły za gotówkę i kup sobie za to ubrania i całą resztę potrzebną do doktorowania. Po trzecie, każ sobie namalować szyld z napisem Ja jestem doktor wszechwiedzący i każ go przybić u góry nad drzwiami. Chłop zrobił wszystko, jak mu kazano. A gdy już trochę podoktorował, ale jeszcze nie za dużo, pewnemu bogatemu wielkiemu panu ukradziono pieniądze. Opowiedziano mu wówczas o doktorze wszechwiedzącym, który mieszka w tej i tej wsi i który na pewno wie też, gdzie podziały się pieniądze. Pan więc kazał zaprząc konie, pojechał do wsi i zapytał go, czy jest doktorem wszechwiedzącym. On odpowiedział, że owszem, to on, a więc niech jedzie z nim i odnajdzie skradzione pieniądze. O tak, ale Greta, jego żona, musi też z nim pojechać. Pan zgodził się i zabrał oboje do powozu i pojechali razem. A gdy dotarli na jego dwór, stół był już nakryty i doktor miał najpierw zjeść razem z panem. Dobrze, powiedział, ale jego żona Greta też. I usiadł wraz z nią za stołem. A gdy pierwszy sługa wszedł z półmiskiem przedniego jedzenia, chłop trącił żonę i powiedział: Greto, to pierwszy. Miał na myśli pierwszy półmisek, ale sługa myślał, że doktor chciał przez to powiedzieć: to pierwszy złodziej. A ponieważ naprawdę nim był, przestraszył się i powiedział na boku do swoich kompanów: ten doktor wszystko wie, będzie z nami krucho. Powiedział, że jestem pierwszy. Drugi wcale nie chciał wejść do pokoju, ale nie miał wyjścia. A gdy wszedł z półmiskiem, chłop trącił swoją żonę i powiedział: Greto, to drugi. I również temu słudze zrobiło się straszno, więc szybko stamtąd wyszedł. Trzeciemu nie powiodło się lepiej, bo chłop powiedział: Greto, to trzeci.
Czwarty wniósł zakryty półmisek. A pan powiedział do doktora, żeby pokazał swoje umiejętności i zgadł, co leży pod pokrywką. A były to raki. Chłop popatrzył na półmisek, nie wiedział, co począć i powiedział: biedny ze mnie rak. Gdy pan to usłyszał, zakrzyknął: ejże, on to wie! Będzie więc wiedział, gdzie są pieniądze. Wtedy służący ogromnie się przestraszyli i zaczęli mrugać do doktora, by do nich wyszedł. A gdy wyszedł, wszyscy czterej wyznali mu, że ukradli pieniądze. I chętnie je oddadzą, a nawet dołożą do tego ładną sumkę doktorowi, jeśli ich nie zdradzi, bo inaczej dobiorą się im do skóry. Zaprowadzili go też w miejsce, gdzie ukryli pieniądze. Doktor przystał na to, wrócił do pokoju, usiadł za stołem i powiedział: panie, poszukam teraz w mojej książce, gdzie są pieniądze. Tymczasem piąty sługa wśliznął się do pieca, by podsłuchać, czy doktor wie coś jeszcze. A doktor otworzył swój elementarz, kartkował w nim tam i z powrotem i szukał obrazka z kogutem. A ponieważ nie mógł go od razu znaleźć, powiedział: przecież jesteś w środku, to i musisz stamtąd wyleźć. Sługa, myśląc, że to o nim mowa, wyskoczył z pieca cały przerażony i zawołał: ten człowiek wie wszystko! A doktor wszechwiedzący pokazał panu, gdzie były ukryte pieniądze. Ale nie powiedział, kto je ukradł. Więc od obydwu stron dostał sowitą zapłatę i stał się sławnym człowiekiem.